Oto mój nowy nabytek. To jest chyba samczyk, bo ma obie płetwy czerwone. Półdzióbek karłowaty. Jestem bardzo zaskoczony, że tak mało akwarystów ma tą rybę. Ja ją zawsze widziałem i wydawała mi się na bardzo trudną to raz, a poza tym wydawało mi się, że jest to ryba jajorodna, a okazuje się, że to jest ta jak gupik żyworódka. Ryba ta żyje, przebywa cały czas przy powierzchni wody. Mało kiedy, właściwie w ogóle nie pływa po akwarium gdzieś tam w toni wodnej, tylko cały czas przy powierzchni wody szuka pożywienia. Moim zdaniem bardzo ciekawa ryba i fajna, bo tak jak mówię, przebywa pod powierzchnią wody, więc coś zawsze się tam pod powierzchnią wody dzieje. W naturze szukają po prostu owadów jakichś, a w akwarium jedzą praktycznie, można powiedzieć, że wszystko, co zmieści im się do ich pyszczka. Tu jest chyba samica, natomiast tu jest chyba samiec. Słabo widać niestety trochę. Rozmnażanie tych ryb nie jest proste. Naukowcy odkryli, że jest to ryba, która żyje pod powierzchnią wody i w naturze ma bardzo dużo, pada na nią bardzo dużo słońca. Żeby ją rozmnożyć, trzeba mieć trochę szczęścia. A oprócz tego dobrze by było, żeby do akwarium padały jakieś promienie słoneczne. Yy. Także nie jest proste, ale jest możliwe. Niektórzy dodają specjalne witaminy, co po prostu ułatwia ich rozród. Półdzióbek lubi, jak na powierzchni wody są jakieś rośliny, on wtedy się tam po prostu chowa, czuje się bezpieczniejszy i to dla nich taki natura-, takie naturalne schronienie. Wygląda trochę jak prehistoryczna ryba moim zdaniem. A tutaj ponoć samiczka, która nie ma czerwonej plamki z tyłu na płetwie, w odróżnieniu do samca.
Mój ponad sześcioletni skalar. Wyleczyłem go, miał dużą ranę, taką mechaniczną. Bardzo byłem wystraszony, bo po prostu zaczął w pewnym momencie, zaczęła mu ta rana w pewnym momencie nawet pleśnieć, ale udało mi się go wyleczyć Rivanolem. Po prostu wyłowiłem go całkiem z akwarium. Miejsce, <clears throat> które miał uszkodzone, ale to było dosłownie do żywego mięsa. Odkaziłem Rivanolem, no i oczywiście szybciutko z powrotem do wody. Minęło może dwa tygodnie i rybeńka zdrywa, zdrowa całkowicie. Także jeżeli macie jakieś tam mechaniczne uszkodzenia, ryba wam się gdzieś uderzy, straci łuski, ma skaleczenie wyraźnie od jakiegoś mechanicznego uderzenia, warto wziąć i takie miejsce zdezynfekować na przykład Rivanolem, tak jak ja to robię. No i pozwala to rybce szybciej wyzdrowieć.